Mam tak samo jak ty.
Ta, ta, ja mam to.
Miasto moje, a w nim
Żeberka, bekon i bekon. Nowa klimatyczna miejscówka w centrum Poznania. Króluje tu wprawdzie alkohol, ale wydaje mi się, że miasto zasłynie w najbliższych dniach również ze swojej smacznej i mocno mięsnej kuchni. Prawdziwym hitem są tutaj grillowane żeberka w słodko-ostrym sosie na bazie bourbonu. Według mnie aspirują do najlepszych w Poznaniu. Z kolei w niesprzyjającą pogodę rozgrzewają zupy. Moim faworytem jest gęsta i lekko pikantna zupa z soczewicy z boczkiem, choć ta paprykowa z ricottą i miodem także daje radę. Po wypiciu większej ilości alkoholu polecam zaś dwie dość tłuste kanapki. Pierwszą z nich jest tradycyjne B L T, czyli sandwich z bekonem, sałatą i pomidorem. Druga kanapka z jajkiem sadzonym, szpinakiem i serem, obtoczona boczkiem, to foodporn w czystej postaci. Kucharz ma jednak jeszcze nad nią trochę popracować. Z kanapek warta uwagi jest jeszcze ta z wolno pieczonym rostbefem, podawana na zimno z czerwoną cebulą, szpinakiem, pomidorem i ostrym sosem chrzanowym. Muszę przyznać, że oferta kuchni w mieście jest naprawdę kozacka. Wszystko mi smakowało, dobrze obchodzą się tutaj z mięsem i będę na sto procent wracał na te fantastyczne żeberka. Podczas wizyty w lokalu warto jednak skusić się na coś z procentami. Jest wprawdzie szeroki wybór piw, ale na chłodniejsze dni polecę drinka ciepłe rataje z metaksy, podgrzanego soku jabłkowego i cynamonu. Dajcie znać w komentarzach, gdzie najbardziej lubicie jeść mięso, a jeśli lubicie je tak jak ja, zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie łapkę w górę. Na razie, cześć, smacznego!